Zrobiło się mokro.
Pada!
Wejdźmy do środka!
Dawaj! Dawaj! Jason, dzwoń, dzwoń! Dawaj! Dobra, wreszcie żadnego deszczu. Jason, co teraz robimy?
Nie wiem.
Hej, może pobawimy się w chowanego?
Świetny pomysł.
W porządku, a pies będzie nas szukać. Pies zaczyna liczyć. W nogi! Ukryjmy się, chodź! Musimy się schować!
Musimy się schować! Tylko gdzie? Tutaj!
Gdzie się schować? Tutaj, tu, tu. Może tu? Tu, o!
Hi, hi, hi. Pies mnie nie znajdzie!
Ciii. Pies!
O nie! Znalazł mnie! Idź szukać Alexa!
A! Znalazł mnie! Dobra, Jason, teraz pora, żeby pies się schował. Dalej, chodźmy. Dobra, policzmy tutaj. 1, 2,
3, 5, 6, 7,
8, 9,
10! Znajdźmy psa!
Tak, znajdźmy go. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? No, nigdzie go nie ma. Nie.
Gdzie jest pies, kochani? Tu? Tu? Nie, nie, nie. A może tu?
Tęsknię za nim, nie mogę go znaleźć.
Nie mogę go znaleźć też. Tu? Nie. Tu? Nie. Tu go nie ma. Jason, gdzie jest pies? Nie mogę go znaleźć.
Tutaj jest!
O! Wyjmę go. To było zabawne, prawda, Jason?
Tak, to była dobra kryjówka. Dobra robota, psie! Haha, do widzenia, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Pa!